Na samym początku uczestnicy mają po minucie na zabranie głosu, na przedstawienie poglądu danej partii na dzisiejszy temat. Następnie mamy około 15 minut na debatę między nimi na poruszone przez nich wcześniej tematy. Potem mamy rundę, gdzie zadaje pytanie publiczność i tutaj jest gorąca prośba, żebyśmy się zmieścili w czasie, to znaczy minuta na zadanie pytania i 2 minuty na odpowiedź, ewentualnie jeśli ta odpowiedź będzie krótsza, to można jeszcze podyskutować. Dobrze by też było, żeby nas słyszeli internauci, żeby osoba zadająca to pytanie i dyskutująca stanęła sobie tutaj gdzieś blisko, tutaj się zrobi ewentualnie miejsce. Na końcu w ostatniej rundzie uczestnicy w odwrotnej kolejności, w jakiej zabierali głos w rundzie pierwszej, przedstawią swoje podsumowanie debaty. A teraz chciałem poprosić już o zabranie głosu przedstawicielkę partii rządzącej Marię Kurek z Platformy Obywatelskiej.
Witam serdecznie. Jak to już wspominał kolega Tomek, będziemy dzisiaj dyskutować o bezpieczeństwie energetycznym. Od razu nasuwa nam się pytanie, z czego się składa nasze bezpieczeństwo energetyczne. To oprócz sytuacji, jaką mamy w kraju, jaką mamy za granicą, czyli na przykład to, że jest kryzys, to, że jest wojna w Libii, to, czy mamy gaz, czy mamy węgiel, czy mamy co innego. Oprócz tego właśnie dywersyfikacja dostaw różnych surowców energetycznych. Przed jakimi wyzwaniami stoi w tej chwili Polska? Jesteśmy społeczeństwem, które wchodzi teraz w etap postindustrialny, czyli cechujący się tym, że zmieniamy nasz profil gospodarczy z takiego typowo przemysłowego, opartego na hutnictwie i górnictwie, oparty na nowoczesnych technologiach i usługach. Dlatego też powinniśmy szukać nowych, alternatywnych źródeł energii. Wiadomo, że węgiel w tej chwili stanowi znaczną część polskiej energetyki, ale coraz większe znaczenie odgrywa energetyka wiatrowa, energetyka wodna i oczywiście wielką nadzieją dla nas jest shale gas, o którym tutaj na pewno będzie dzisiaj bardzo głośno. Także na początek to tyle z mojej strony.
Dziękujemy. Poprosimy teraz Ruch Palikota o zabranie głosu. Natomiast można siedzieć, nie trzeba wstawać, bo to gdybyśmy tak wszyscy chcieli, gdybyście tak wszyscy chcieli stać, to...
Czuję wyższość.
Proszę bardzo.
Dziękuję, to ja tak powiem bardziej nie lejąc wody. Jeśli chodzi o energetykę węglową, no to jak najbardziej do roku 2030 chcielibyśmy z tych 90% dzisiejszych zejść, tak powiedzmy, do 70% wykorzystania tej energii i do produkcji, bo jakby jest to energia, która na dzień dzisiejszy no odchodzi się od niej. Jeśli chodzi o energetykę z jądrową, no to tutaj stawiamy na to, żeby jak najwięcej debatować na ten temat i żeby jednak zapytać społeczeństwo, co na ten temat sądzi. Wiemy, że Platforma jest jedyną partią, która jest przeciwna referendum na temat energetyki jądrowej, natomiast uważamy, że jednak jest to potrzebne, aczkolwiek wydaje nam się, że powinniśmy na dzień dzisiejszy wstrzymać się z tym, zwłaszcza po wydarzeniach w Japonii.
W przypadku odnawialnych źródeł energii jest to jakby nasz główny punkt. Uważamy, że powinniśmy na niego postawić. Energetyka wiatrowa, słoneczna, elektrownie wodne, ale to nie tylko chodzi o duże elektrownie, ale także o wspieranie osób prywatnych, o dotacje dla osób, które pragną sobie założyć kolektory słoneczne czy tak dalej. Jeśli chodzi o gaz, to na pewno będzie o tym dzisiaj głośno. Wspieramy wydobycie gazu łupkowego jak najbardziej, natomiast o ile tego gazu dla nas zostanie. Bo przy dzisiejszej polityce Platformy mam wątpliwości. Dziękuję.
I teraz może z drugiej strony sceny politycznej Kongres Nowej Prawicy.
Dziękuję bardzo. W takim razie ja chciałem zwrócić uwagę, że rzeczywiście nasz punkt widzenia polega na tym, uważamy, że państwo zawsze zrobi gorzej niż prywatny przedsiębiorca. Przecież prywatny przedsiębiorca zawsze swoją firmę dba o swoją firmę. W obecnej sytuacji jest tak, że związki zawodowe często niszczą firmy, dlatego że nie jest w stanie się zwolnić tych osób, które jest wymagana 3 razy większa ilość osób w takiej firmie państwowej niż w firmie prywatnej, jak to jest pokazane na przykład na Zachodzie. Jeśli chodzi o... Natomiast zaraz się pojawią pytania, co z ingerencją kapitału zachodniego. Więc uważamy, że w ramach kompromisu można zawrzeć coś w stylu złotej akcji, która pozwalałaby państwu na minimalną ingerencję właśnie w strategicznych sektorach gospodarki energetycznej. Jeśli chodzi o gaz łupkowy, uważamy, że Platforma popełniła bardzo duży błąd, nie wcześniej nie zajmując się tą sprawą i nie próbując, nie ustanawiając prawa, które mogłoby pomóc nam uzyskać jak najwięcej korzyści jako państwu. No i myślę, że to na razie tyle. Później będziemy jeszcze dyskutować na głębsze.
I wróćmy do strony rządowej, PSL.
My jako Polskie Stronnictwo Ludowe chcielibyśmy, aby polityka energetyczna opierała się na trzech celach. Konkurencyjność, bezpieczeństwo dostaw i zrównoważony rozwój. Przede wszystkim nie mogą ani jeden, ani drugi, ani trzeci punkt nie może się wykluczać bądź zwalczać. Po drugie, dzisiejszy temat o gazie z łupków. Temat bardzo ciężki. Tak naprawdę mamy ten potencjał, możemy nim dużo zyskać, ale to nie jest tak, że już mamy go, więc zapomnijmy o Rosji, już jesteśmy potęgą na świecie, w Europie na pewno. Musimy spokojnie do tego podejść. Będą pewnie zarzuty, że po co te umowy, za dużo nam tego gazu. Spokojnie, gaz można reeksportować. Właśnie ta umowa nowa, którą zawarliśmy z Rosjanami, nam na to już pozwala.
Na pewno trzeba na jakieś konwencjonalne źródła energii, odnawialne źródła energii pójść. No to w całe jest elektrownie wodne, elektrownie wiatrowe. Oczywiście też i chcielibyśmy to poddać pod referendum energetykę jądrową.
Już ostatnie zdanie. To wszystko, tak?
Dziękuję.
I jeszcze jeden głos w tej rundzie. Sojusz Lewicy Demokratycznej, proszę bardzo.
Więc tak, witam Państwa serdecznie. Bezpieczeństwo energetyczne kraju buduje się na dwóch płaszczyznach, co jest istotne, czyli na płaszczyźnie wewnętrznej i zewnętrznej. Jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, czyli ten aspekt zewnętrzny, należy maksymalnie dywersyfikować naszym zdaniem dostawy z paliw, których nie jesteśmy w stanie wydobywać sami, natomiast jeżeli ten aspekt wewnętrzny, no tutaj zdecydowanie należy wygaszać pozyskiwanie energii z węgla, czyli z paliwa, które po pierwsze jest wyczerpalne, po drugie bardzo niekorzystnie oddziaływuje na środowisko. Gaz łupkowy, owszem, ale należy to poddać w głębszą debatę i rozważyć jeszcze kilka innych modeli, ponieważ jeżeli zaczniemy zbyt szybko eksploatować ten gaz, w myślę jeszcze mało korzystnym momencie, kiedy koszty wydobycia są bardzo wysokie, a technologia jeszcze nie tak doskonała, to czasem może się okazać, że wygodniejsze będzie wobec rozsądnych, wobec stale rosnących cen paliw kopalnych na świecie i na rynkach odłożenie tego w czasie. No myślę, że tak czy tak nie potrzebujemy tych pieniędzy już teraz, jeżeli będziemy w stanie zarobić znacznie więcej, odkładając tę inwestycję o lat 15 czy 20. Alternatywne źródła energii to jest również istotna kwestia. Energetyka wodna. Mamy ku temu warunki, żeby stworzyć jak najwięcej tego typu elektrowni. Energetyka wiatrowa, no i rozwiązania systemowe, gdzie do systemu ogólnokrajowego za pośrednictwem energetyki słonecznej będziemy w stanie wprowadzić energię z gospodarstw domowych do systemu ogólnokrajowego. Dziękuję.
Jeśli chodzi o pierwszą rundę, to jest wszystko. Teraz zaczniemy rundę drugą, gdzie uczestnicy mają około 15 minut na debatę między sobą, na poruszone właśnie tematy. Ja myślę, że dużo tutaj słyszeliśmy o gazie łupkowym, dużo słyszeliśmy praktycznie chyba od wszystkich, że trzeba na ten temat rozmawiać, więc może właśnie o tym porozmawiajmy. Przynajmniej ja bym taki temat zaproponował. No i chyba zapytamy o to stronę rządową.
A propos generalnie pojęcie gaz łupkowy, to wiele osób myli się, nie ma czegoś takiego jak gaz łupkowy. Jest gaz ziemny z łupków, bądź to fachowo nazywany szelgazem. Także taka jedna uwaga, która jest wszędzie powielana w mediach, nie tylko, czasem nawet eksperci mówią błędnie. W każdym razie w tej chwili jest wydane ponad 100 koncesji na poszukiwania tych niekonwencjonalnych złóż węglowodorów, do jakich należy szelgaz, i uważam, że jest to olbrzymia szansa dla polskiej gospodarki, nie tylko z punktu widzenia takiego stricte, a będziemy mieli gaz, ale to pamiętajcie, że są Tysiące miejsc pracy dla osób, które na przykład takich jak ja, które pracują przy akwizycji danych sejsmicznych, przy wykonywaniu otworów, przy wierceniach, ale też cała infrastruktura, która powstaje w trakcie takich badań czy poszukiwań, czy późniejszego wydobycia.
Czy ktoś by chciał się z uczestników do tego odnieść?
Jeśli jeszcze mogę, to Tomku chciałbym dodać tylko, że tak naprawdę jakie mamy zasoby, wstępne szacunki będą dopiero za 4-5 lat.
Proszę bardzo.
Dopiero wtedy możemy konkretnie mówić, ile mamy szacunkowo tego gazu. I dopiero wtedy możemy konkretnie zacząć rozmawiać, jak go wydobyć.
To ja chciałem właśnie od razu powiedzieć, że to uważam, że to jest nieprawda, ponieważ już w 1985 roku zostały przeprowadzone badania za 200 miliardów złotych, które pokazały wszystkie,
Ale czy były to odwierty
Tak, było 90 tysięcy odwiertów
były odwierty,
w Polsce?
w Polsce.
tak, wydano na to 200 miliardów euro. Dziękuję. Czy teraz
Wtedy euro nie było, to taka kwestia, <laughs> ale taka kwestia.
złotych?
4 miliardy to
Pierwsze zajęcia Słuchajcie, moje pierwsze zajęcia z geofizyki otworowej to właśnie moja pani profesor mówi, a propos właśnie wszyscy Shell gaz, Shell gaz, i właśnie mówiła, że o tym, że jakieś węglowodory, bo to nie była mowa, że stricte, że gaz, znajdują się w naszych tych górnosilurskich złożach i pierwsze odwierty wykonane już w latach 60.
Ale to było 20 baniek wtedy, nie
I te dane są niestety nie są w wersji cyfrowej, tylko są na takich rozkładanych wielkich zwojach, teraz już troszkę zniszczonych, ale to właśnie nie 80. lata, tylko 60.
Nie, w 60. chciałem uściślić. W 60. oczywiście zaczęto to wszystko już eksploatować, natomiast robić odwierty sprawdzać, a już podsumowano wszystkie.
Nie eksploatować, tylko robić odwierty i badania. W 85 było podsumowano wyniki, które zostały gdzieś tam pewnie w PIG-u zgromadzone i wiadomo, że nie chodziło tutaj o złoża perspektywiczne, czyli o te złoża, które na dzień dzisiejszy szukamy, bo nie było robionych głębokich odwiertów, no bo wtedy jakby nikt tego gazu z łupków, jak to podkreślasz, chociaż gaz łupkowy też moim zdaniem jest do przyjęcia nazwą, wiadomo, że on siedzi w łupkach i na tej zasadzie, ale to jest tylko kwestia słownictwa. Natomiast no, były te badania zrobione i wstępnie wiadomo było, że coś w tych złożach jest. To, że potem pan główny geolog kraju Mariusz Jędrysek z PiS-u wykorzystał swoją wiedzę na ten temat i obecnie prowadzi kampanię swoją pod hasłem „Znalazłem gaz łupkowy dla Polski”, co jest bzdurą, bo on go nie znalazł, on po prostu wykorzystał swoją wiedzę geologiczną.
Solidarnej Polski.
Proszę?
Solidarnej Polski.
Proszę,
Teraz przeszedł? A przepraszam, to aż tak dobrze nie wiem, wiem, że startował z listy PiS-u. Gdzie jest obecnie, to nie wiem.
dla publiczności wcześniej będzie czas.
W każdym razie On jakby to wszystko rozkręcił, natomiast opierał się na tym, że miał wiedzę na podstawie poprzednich odwiertów, więc mówienie, że cudownie odnaleźliśmy gaz teraz i że nie wiemy nic na ten temat i że wszelką wiedzę, no, że wszelką wiedzę taką właściwą zdobędziemy za parę lat, jest moim zdaniem trochę okłamywaniem społeczeństwa, no bo wiedzę na ten temat mamy od dawna.
Ja nie powiedziałem, że nic nie wiemy.
Znaczy wiedzę, tak jak już wcześniej wspominałam, wiemy, że coś tam jest, ale dopóki nie wykonamy specyfikacji wszystkich badań sejsmicznych, dowiążemy to do danych otworowych i na nowo zrobimy, bo dane otworowe nie były wykonane na terenie całego kraju tak stricte, ale właśnie w strefie TT, gdzie możemy te złoża znaleźć i trzeba znowu zakwizować wszystkie dane, dopiero połączyć i wtedy dopiero możemy powiedzieć, tam jest gaz. Teraz wiemy, że coś tam jest, co się wykazuje takimi parametrami fizycznymi, które mogą wskazywać, że są to węglowodory.
Dokładnie, czyli nie znamy aktualnie żadnej stopy zwrotu, która będzie wynikać z eksploatacji tych łupków i każdy odwiert z osobna jest tak naprawdę osobną inwestycją. No mi się wydaje, że to jest swego rodzaju hazard. No a jaki stosunek do hazardu ma Platforma Obywatelska, to wiemy już od dawna. Natomiast tutaj po 2 latach raptem od afery hazardowej Platforma chce nam wmówić, że to jest dobre, że jednak warto uprawiać hazard i chcemy tych inwestycji w gaz łupkowy.
No ale z drugiej strony też Platforma niewiele ryzykuje, bo wydaje koncesje głównie inwestorom zagranicznym.
Dlaczego? No to już w ogóle
Więc jakby sama nie ma żadnego wkładu. No ja tutaj mam listę, jakby ktoś chciał do wglądu. To jest lista według stanu na dzień 1 sierpnia 2011, wydrukowana ze strony Ministerstwa Środowiska. Jest to lista wydanych koncesji. No to generalnie jest 17 firm, ale jest na niektóre firmy mają po kilka koncesji, prawda? Na przykład
No i to jest właśnie, no i to jest już zupełnie tragedia, nasza państwowa tragedia, że oddajemy dobro, które mamy tam głęboko pod ziemią, oddajemy za bezcen.
To one...
Tak naprawdę chcemy osiągnąć korzyści już teraz, natychmiast, a tak naprawdę odkładając je w czasie, jesteśmy w stanie wyciągnąć z tego bardzo więcej, znacznie więcej.
Ale na razie...
Może.
Tak czy tak, budżety państw opierają się na obligacjach, natomiast jeżeli my mamy budować naszą zdolność kredytową jako państwa, jako naszej gospodarki, to my nie możemy podejmować takich decyzji, które nam poddają w wątpliwość to, czy jesteśmy dobrymi gospodarzami. Bo tak naprawdę powinniśmy się skupić na tym. Myślę, że każdy, kto zna się na gospodarce w takim stopniu, to będzie w stanie to stwierdzić, że ta inwestycja, że najlepszą inwestycją w gaz łupkowy jest właśnie to, żeby tych inwestycji już teraz nie robić. Przeprowadzać badania naukowe, natomiast eksploatować ten gaz powinniśmy zacząć za lat 15 czy to 20. I myślę, że takie rozwiązanie będzie najkorzystniejsze w tym
Może
No ale
momencie.
pozwólmy na razie się jeszcze odnieść stronie rządowej, bo tutaj już zostało parę głosów powiedzianych. Może Platforma bądź PSL.
Znaczy w tej chwili są wydawane koncesje na poszukiwanie. Nie wszystkie firmy mają koncesje na
Tak.
tak
wydobycie.
Nie wszystkie, ale jednak
właśnie.
Tylko że ja chciałem się odnieść właśnie do tego, co pani powiedziała.
mają.
Poszukiwanie. Jeśli się wydaje danej firmie pozwolenie na poszukiwanie, to automatycznie
W myśl nowego prawa, które ustaliliście 9 czerwca,
Tak. Właśnie, <laughs> dziękuję za pomoc. Właśnie w myśl tego prawa należy od razu dać koncesję. W praktyce właśnie nie występuje coś takiego, że kto inny szuka, a kto inny czerpie z tego korzyści.
będzie kto inny, tak, w nowym prawie geologicznym, które wchodzi od 1 stycznia, ustaliliście, że firma, która ma koncesję na odnalezienie gazu, automatycznie dostanie koncesję na jego wydobycie. Więc oddając kapitał, praktycznie cały naszego gazu łupkowego w obce ręce, oddaliśmy jakąkolwiek możliwość nadzoru nad tym. Tym bardziej, że w Polsce nie ma żadnej instytucji geologicznej, która by mogła w jakikolwiek sposób nadzorować badania prowadzone przez inwestorów zagranicznych. Inne kraje mają służby geologiczne, my mamy PIK. Państwowy Instytut Geologiczny jest super z mojego punktu widzenia, bo jak dostanę tam pracę, to będę sobie brała zagraniczne granty, będę sobie jeździć po świecie, współpracować z naukowcami w całej Europie, czy tam gdzieś dalej. I fajnie, dla mnie to będzie super, będę miała kupę kasy i tyle. Ale z punktu widzenia Polski, no to PIK nie będzie jeździł i nie będzie wysyłał swoich ludzi, żeby sprawdzali, czy na przykład dana firma, która powinna rzetelnie podać, jakie są wyniki ich badań, czy rzeczywiście poda.